Siema, jestem KARMYS. W dzisiejszym odcinku opening konta z Allegro za dziesięć złotych. Zobaczymy, co jest na koncie. To konto oczywiście jest dla was. Link do sprzedawcy będzie w opisie, a żeby wygrać to konto, trzeba wpisać kod w sklepie. KARMYS K R M S podłoga ty. Tak wolno napisałem, ponieważ mikrofon mi przeszkadza, bo wcześniej było mnie słabo słychać i mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Dobra, przechodzimy już do szafki. Tutaj oczywiście smugi, nic ciekawego, więc idziemy dalej. Do lotni. Jest lotnia Mako. Za dziesięć złotych konto z lotnią Mako. Zapowiada się ciekawie. Parasolka drugi sezon. Konto jest naprawdę ciekawe. Par- parasolki są w większości chyba wszystkie. Dobra, kilofy. Nie ma ich za dużo, ale jakieś tutaj są. Ninja... Ninja Ulik jakiś. Zbierak z drugiego sezonu. Yy... No i nie ma tutaj za ciekawych kilofów. Więc idziemy do emotek. Pełno nowych. Dobra, idziemy po prostu dalej. Zaakceptuj porażkę. Dobra, emotki są spoko. Nie będziemy wszystkiego oglądać. Tutaj sobie zobaczymy. Też nic ciekawego. Plecaki drugiego sezonu nie ma, a myślałem, że będą giermki. Ale konto za dziesięć złotych to naprawdę jest ciekawe. Dobra, skiny najważniejsze. Trzeci sezon na fulla. Piąty sezon. Drift nieudacznik oczywiście. Czwarty sezon również na fulla. Elitarna agentka, starter paki. Pierwszy, drugi. Te najrzadsze. Tutaj z PlayStation dowódczyni drużyny. Też rzadki skin. No i ogólnie patrząc na to konto, myślę, że za dziesięć złotych było warto. Możecie napisać, jak myślicie. I jeśli chcecie wygrać to konto, napiszcie gotowe. Jeśli zrobicie wszystko, co piszę w opisie, czyli zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, wpisać kod w sklepie KARMYS podłoga YouTube i zostawić suba. Do następnego odcinka. Siema.